Cześć, nazywam się Krystian Sowa, jestem studentem pierwszego roku logistyki na Wydziale Zarządzania. Logistykę wybrałem ze względu na wiele ciekawych zajęć oraz możliwość rozwoju w tej dziedzinie. Podczas laboratorium wykonujemy wiele czynności, które przydadzą nam się w przyszłości w naszej pracy.
Cześć wszystkim, mam na imię Marcelina i jestem studentką pierwszego roku logistyki. Dlaczego wybrałam ten kierunek? Myślę, że głównym powodem było to, że pracowałam już w tej branży i chciałam się kształcić dalej w tym kierunku. Dla osób bez takiego doświadczenia myślę, że głównym powodem będzie wiele opcji zatrudnienia po ukończeniu studiów, ponieważ oprócz umiejętności transportowych i magazynowych nabywamy również umiejętności z zakresu zarządzania informatyki.
Nazywam się Kamil Reiser, jestem studentem pierwszego roku logistyki na Wydziale Zarządzania, za co cenię Wydział Zarządzania. Wydział Zarządzania cenię głównie za super atmosferę, która panuje na naszym wydziale, jak również panie z dziekanatu, które pomagają nam w trudnych sytuacjach oraz wspomagających dziekanów, którzy umią doradzić dobrym słowem.
Cześć, jestem Weronika, jestem na trzecim roku logistyki na Wydziale Zarządzania Politechniki Rzeszowskiej. Od drugiego roku należę do Koła Naukowego Logistyków Logon, a w tym roku zostałam wybrana na stanowisko zastępcy prezesa naszego koła. W kole organizujemy różne wydarzenia związane z logistyką. Są to konferencje oraz konkursy logistyczne. Udział w kole pozwolił mi również na pisanie artykułów naukowych, dzięki czemu pisanie prac na studiach jest już dla mnie dużo łatwiejsze.
Cześć, jestem Olga, jestem na trzecim roku logistyki na Politechnice Rzeszowskiej na Wydziale Zarządzania. Idąc na ten kierunek, myślałam, że jest on stricte dla przedsiębiorców, menadżerów, ale będąc na drugim roku zapoznałam się z przedmiotem, jakim jest logistyka imprez masowych i będąc na trzecim roku zaczęłam działalność w samorządzie studenckim Politechniki Rzeszowskiej, dzięki czemu mogłam brać udział w organizacji Juwenaliów Rzeszowskich. I to wydarzenie pozwoliło mi na wykorzystanie wiedzy, którą nabyłam na drugim roku w praktyce. Także serdecznie Was zachęcam do przyjścia na logistykę na Wydział Zarządzania Politechniki Rzeszowskiej. Gwarantuję, że już nigdy nie popatrzycie na imprezę masową z tej samej perspektywy.
Najciekawsze przedmioty dla mnie na kierunku logistyka są to nauki ekonomiczne, na których poznajemy zasady działania rynku, nauki z zakresu logistyki, na których poznajemy drogę przebiegu od surowca do klienta, a także nauki, na których wykonujemy dużo laboratoriów, na przykład towaroznawstwo, na których możemy poznać, jak obchodzić się z różnymi surowcami, z spożywczymi czy przemysłowymi.
Cześć, mam na imię Kuba. Na Politechnice Rzeszowskiej studiuję już od 3 lat. Podczas studiowania na kierunku logistyka mogłem rozwijać się w wielu aspektach. Pierwszym z nich była Legia Akademicka, gdzie nauczyłem się wiele na temat wojskowości i zdobyłem stopień podoficera. Drugim z nich było uczestnictwo w AZS-ach na Politechnice Rzeszowskiej, gdzie jestem w sekcji lekkoatletycznej. Trzecią kwestią, którą się rozwijałem, było uczestnictwo w SKNL Logon, czyli w naszym szkolnym kole naukowym, gdzie mogłem rozwijać swoje pasje na temat nauki i logistyki. Serdecznie zapraszam każdego na Politechnikę Rzeszowską, kto nie boi się wyzwań i chciałby zgłębić swoje pasje i wiedzę.
Moje trzy argumenty, dlaczego warto wybrać kierunek logistyka. Pierwszy to brak problemów ze znalezieniem pracy, drugi to możliwość rozwoju zawodowego, a trzeci możliwość podjęcia pracy poza sektorem logistycznym.